Cześć, dzień dobry, jesteśmy w Szczecinu. Właśnie przyjechaliśmy z podróży z Bydgoszczy. Będzie Was prowadziła ta 2 dni przed Superpucharem tutaj, co się dzieje z nami u naszym zespolu, także bądźcie czujni i obserwujcie KS DevelopRes, Facebook, Instagram, Twitter.
By do przodu!
No widzisz, jak nam przerywa. <laughs> To była nasza Daria. <laughs>
Dobra, to co? Może pierwsze odwiedziny zrobił Piotra, naszego fizjo. Zobaczymy, co oni tam mają i jak pracuje nasz fizjo.
Dobra, idziemy. Sprowadzę cię tutaj pokój 207.
Tajne hasło?
Hasło? Nie istnieje. A, to nie Piotr, to Mati tutaj.
<laughs> To my idziemy do Piotra. <laughs>
Nie szukamy Piotra. I tak się pracuje u nas.
Dobra, to w takim wypadku no niestety fizjo nasz dzisiaj nie opowiada nam, ale no może następnym razem przy jakimś treningu zapytam.
Rezygnowała. No tak, pojedziemy później do niego zobaczyć, jak robi terapię do dziewczyna i jak to wszystko funkcjonuje.
Okej. To na razie tyle i widzimy się później.
Cześć, pa, idę odpoczywać, bo mamy siłownię zaraz. <laughs> Pa.
Wypoczęta?
Odpoczęta, tak. Jedziemy na siłownię. Niestety dzisiaj tylko mamy siłownię. Nie udało się zrobić trening na hali, ale też popracujemy na siłowni dzisiaj, także za niedługo ruszamy.
Mhm.
I co? Na pewno doktor Artur przygotował tam takie ciężkie ćwiczenia.
Możesz troszeczkę głośniej, bo tutaj tak nie słyszę.
Głośnie?
Tak jest.
Kurde!
<laughs>
<laughs> Jedziemy na siłownię.
No to już słyszałem, okej.
A. Następna dziewczyna. To jest siła jest tutaj młodym dziewczynami. Chodźcie dziewczyny, chodźcie, chodźcie. Dobra, Jura. Słuchaj, mam za zadanie nagrywać
No.
vloga, który będziemy nasz wjazd tutaj o Boże, Rzeszowu, Szczecinu.
No. No.
Także musisz mi pomóc troszeczkę, bo ty lubisz gadać dużo.
Pomagam. Jestem. <laughs> Mogę.
Już zrobiłaś zdjęcie panoramy Szczecina, bo ty jesteś taka influencerka, że no, nie taka jak ja, ale...
Tak, zrobiłam na Instagram, wstawiłam, tak. Nie taka jak ty, ale troszeczkę mniej. I czuję się świetnie i bardzo się cieszę, że mogę spędzić ten dzień z tobą. I ty.
A dlaczego mnie przytulasz? <laughs>
<laughs> A czemu nie mogę? Uwaga, bo samochód jedzie.
No.
Przyjedzie.
No i co mówisz? To wszystko dobrze? Wszystko okej?
Tak, bardzo się cieszę.
Dobrze.
Ja po prostu nie mogę się doczekać tej siłowni, naprawdę. I trener.
Jest
A jesteście już przebrane mniej więcej, czy...
Tak, ja już jesteśmy gotowe do wejścia.
Dobra, a wzięłyście sobie wodę też w pokoju, czy nie?
Oto kulisy, proszę bardzo, pani kierownik dopilnuje, aby każda zawodniczka miała sprzęt.
Nie.
Napinanie mięśnie, tak jak się robi zdjęcie bicepsa, tak się robi. Ona robi, patrz, jak ona dobrze robi. To ćwiczenie bardzo ważne dla...
Dzień dobry, Developres TV.
No jak się siedzi, to
Jura, ogarnij kamerę, proszę cię. To jest nasz kamerzysta. Ojej, ta kamera mi tak lata. Damian, pokaż, jak się prawidłowo robi ćwiczenie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ale trzyma łopatką.
Łopatki ściągnięte.
Ale trzyma łopatę.
Artur byłby z ciebie naprawdę bardzo dumny.
dobra robota.
Powiedz coś do kamery. Stoimy przy wyjściu, każdy musi tu przyjść.
Dzień dobry, pozdrawiam Magdalenę Jurczyk. Julu jest super.
Dzięki, możesz iść. <laughs> Daria, powiedz coś do kamery.
To będzie najlepszy vlog! Raport po treningowi, raport po siłowni. Powiedz mi, Cento, jak tam siłownia?
Na bicepsa mi weszło to najważniejsze, nie?
Nie widać?
Bardzo fajna siłownia. Zaraz się zbieramy, jedziemy do hotela, mamy wideo.
Jeszcze białeczko bierzemy.
A tu jak widzicie, tak, po treningu białeczko musimy pić.
Wanilia.
Jak najlepsze jest Olimpa.
Na bicepsa mi weszło najważniejsze, nie?
Dzień dobry, cześć Damian. Idziemy sprawdzić, jak nasze dziewczyny żyją sobie w pokoju, co robią przed treningiem, przed meczem. Takie ciekawostki.
Mhm. A dzisiaj mamy dzień drugi, tak?
Bo my tam... Tak, dzisiaj jest dzień drugi, jesteśmy w Szczecinu, przygotujemy się na ten nasz super puchar, który będziemy grali jutro. Godzina 17:30. Tak jest, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Gabrysia, bo to nasz MVP, po prostu była MVP meczu, jest zmęczona i teraz ona śpi. Gabrysia, ahoj!
Pomachaj tylko.
I dajemy odpocząć naszym zawodniczkom, idziemy do następnego pokoju.
Trochę głośne były.
<laughs> Sprawdzimy, dlaczego tak były głośno.
O!
Dzień dobry, zapraszamy!
Jest pokój młodości i starości.
Starości. To jest połączone.
Nazwijmy to po imieniu.
Młoda odpoczyła, bo no.
Tak, a ja ją pilnuję, żeby dobrze odpoczywała.
A Kasia pilnuje. Super pucharek.
No ja się czuję bardzo dobrze z tym faktem. Jakby chciałam grać takie puchary i w ogóle, także jestem dobrze nastawiona do tego.
Tak? A forma jest?
Zawsze.
Zawsze.
Zawsze jest, forma jest zawsze. Po siłowni wczorajszej na pewno.
Dobra. Dobra.
Dzięki.
Cześć, pa. Odpoczywaj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszliśmy zobaczyć, jak tam dziewczyny po obiadu.
<laughs>
Czekaj, bo kamera tu weszła nam do pokoju.
Kawusia jest.
Chowaj chipsy, chowaj chipsy.
Cześć!
Gdzie te chipsy?
Chowaj chipsy.
Gdzie te chipsy? Proszę pokazać.
Mam nadzieję, że trener nie będzie oglądał tego. Widzę, że są chips.
Ale tutaj co?
Nie, jest, tutaj jest healthy, healthy, healthy.
Jabłuszko.
To jest pełny profesjonalizm i dlatego dostanę 10 punktów.
Bardzo dobrze.
10 to jakieś punkty?
Tak.
No, robimy punktację, jak która ma w
Tak.
No ja
pokoju, jak się
Tak.
siedziałam pod trawą i się ubrałam na
przygotowywuje. <laughs>
Dostanę, dostanę 9.
Dajcie jej 9.
Dziękuję wam.
Nie, no tutaj jest spokój, coś jest nie tak.
Spokój? A co?
Spokój?
Było.
No.
Ale one są skupione, one są skupione, bo no, przede wszystkim młoda, bo ona musi być i ma takie zadanie być skupiona.
Tylko spokój nas uratuje. Tak.
No, ja niestety nie mogę <laughs> sobie pozwolić na jakiś odstępy od...
Nie może pajacować, tak?
A Ruda, ona już jest, jak się to mówi, żona i nie może już szaleć po prostu. Musi być.
Niestety teraz już tylko stabilnie,
Panujemy nad sobą.
Tak.
spokojnie.
Młodości, ale takie młodości i szaleństwa. TikTokery. Dla mnie są TikTokerki.
To są tiktokerki.
Zobaczyłam TikTokerki.
Chyba nie dobrze.
Misja nieudana.
<laughs>
TikToka, bo one.
Dzień dobry.
A nie, one malują paznokcie.
A, paznokcie! Paznokcie do TikToka!
O, ja mówię, myślałam, że robicie TikToka, że nagrywacie, bo wy jesteście takie influencerki.
Efekty proszę pokazać.
Matko, cały sprzęt jest tutaj, patrz Damian.
Profesjonalny salon fryzjerski.
A tutaj jest pełny profesjonalizm.
Ale to pod kamerę będzie, ale to ja No w sensie może wyjść tak na filmiku, bo to jest niemożliwe, że taki konekt w czasie mamy, że akurat teraz przyszliście, akurat w nogawkach siedzę.
To pod kamerę, Kasia, tak zrobiłaś?
<laughs>
No.
Damian, naprawdę.
Nic więcej dodać.
Takie zawodniczki to skarb drużyny, takie młode, pełne entuzjazmu. Dziękuję wam dziewczyny, widzimy się na treningu.
Dziękujemy bardzo. Widzimy się na treningu dokładnie.
Jazda!
<laughs>
Tak jest!
Mamy do
Zapraszamy do co?
Do kogo?
Do Darii i Centy. Zobaczymy, czy schowali wszystkie te słodycze, co wczoraj kupiły u Biedronki. Bonjour!
Bonjour!
Bonjour, bonjour.
Zapraszam.
Zapraszamy. Tutaj rachunki, muszę sobie zapłacić fakturę.
Vinted.
Vinted, biznes na Vinted. W Rzeszowu.
No właśnie, zapraszam, usiądź sobie.
Nie, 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 nie.
Ja jak się czuję bardzo dobrze.
Na bicepsa mi weszło w najważniejsze, nie?
Ja mam jeszcze jedno takie pytanie, bo tutaj twoja mama prężnie, prężnie komentuje i tak dalej, więc może pozdrowimy, jakieś miłe słówko.
Tak, pozdrawiamy mamę.
<laughs>
Zobaczymy, czy będziemy gadać po angielsku, czy po polsku, ale zobaczycie na pewno, jak Anna po polsku gada. Jak się masz?
Jak się masz?
To wszyscy znają.
Dzień dobry. I can say something.
Yeah, you can say anything what you want. <laughs> Even about Super Cup tomorrow.
Mam nadzieję, że będzie bardzo dobre spotkanie. I what can I say?
Że wygramy.
Że wygramy, tak.
To proste.
<laughs>
O kurczę, jestem zaskoczony.
Oh my god! I jeszcze jedno ma.
Wierzę w naszym zespół.
Brawo, Anna.
I yeah.
Jak wykorzystujecie swój wolny czas?
Powiedzmy tak. Śpicie?
Tak, <laughs> yeah.
Ale.
Rest, music, meditation. <laughs> No, yeah.
Często sobie chodzimy na kawkę, jak mamy przerwę. Także.
To chyba możemy zobaczyć na waszych social mediach.
Tak.
Najczęściej kawka, spacerek przed meczem, przed treningiem czy coś takiego i odpoczywanie.
Tak, dokładnie.
Kochani kibice, zobaczyliście, jak wyglądają pokoje, co dziewczyny robią i jakie są nastawienia przed super pucharem, także mam nadzieję, że będziecie z nami i że nas będziecie wspierać, czy na hali, czy na telewizoru i nie tylko jutro, cały sezon, bo długi sezon i to wszystko. Dziękuję.
Najzabawniejszy nasz fizjoterapeuta.
Może opowiesz żart?
Byłem kiedyś na imprezie i graliśmy w Prawda czy Wyzwanie i wziąłem wyzwanie i kolega powiedział: idź do domu.
Badumc.
Cześć wszystkim, chcielibyśmy Was zaprosić dzisiaj na oglądanie meczu na
Nasz Super Puchar Polski dzisiaj o 17:30.
Polsat Sport.
Polsat Sport.
Kibicujcie.
Gramy w Szczecinie, ale zapraszamy przed telewizory. Trzymajcie kciuki.
Tak jest, pa.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, go, still go.
Blagojewicz, Anna Obiała, Weronika Centka, Katarzyna Wenerska, Aleksandra Strzykowska, Izabela Rapacz, Gabriela Orbosowa, Daria Przybyła, Weronika Śladowska, Anna Rondaze, Magdalena Jurczyk, Julia Wilczyńska i sztab szkoleniowy kierowany przez trenera Stefana Ligę. Super Puchar Junior Rzeszowa! Gratulacje! Bezpiecznej drogi do domu, do zobaczenia, do usłyszenia podczas kolejnych siatkarskich imprez. Gratulujemy, dziękujemy bardzo.